Zamiana liczby mieszanej na ułamek niewłaściwy. Mnożymy. 2 razy 4 to 8, plus 3 to 11, czyli mamy 11 czwartych. Teraz 5 razy 2 to 10, plus 1, 11 drugich. 4 razy 6 to 24, plus 1, 25 szóstych. 5 razy 8 to 40, plus 3, 43 ósme. 2 razy 9 to 18, plus 1, 19. I mamy 19 dziewiątych. 4 razy 3 to 12, plus 2, 14, czyli mamy 14 trzecich.